Leczenie kanałowe trzeba wykonać, kiedy ząb boli, kiedy jest obrzęknięte dziąsło, kiedy jest przetoka, kiedy są zmiany na zdjęciu zębowym, czyli kiedy jest stan zapalny albo miazgi, albo tkanek okołowierzchołkowych. W dzisiejszych czasach praktycznie konieczność usunięcia zęba występuje bardzo, bardzo rzadko. Zęby można leczyć endodontycznie i nie ma sensu ich usuwać. Żeby stwierdzić, czy ząb jest przeznaczony do leczenia kanałowego, używamy zdjęć rentgenowskich, zdjęć zębowych i tomografii, która dokładnie pozwala określić stan kości wokół zęba. Jeżeli nie udało się zęba wyleczyć prawidłowo w pierwotnym leczeniu kanałowym, można ząb wyleczyć powtórnie i procedura ta jest prawie tak samo skuteczna jak pierwotne leczenie kanałowe. Skuteczna jest w dziewięćdziesięciu do dziewięćdziesięciu ośmiu procentach. Warto wykonać leczenie endodontyczne w naszym gabinecie, ponieważ zarówno ja, jak i inni lekarze wykonujący takie leczenie endodontyczne pozwolą szybko, przyjemnie, a przynajmniej bezboleśnie pozbyć się problemu.